Cześć, w tym filmiku zaczniemy wspólne rozwiązywanie matury z czerwca 2019 roku. Dziś rozwiążemy 5 pierwszych zadań zamkniętych, a w następnych filmikach pojawią się kolejne rozwiązania poszczególnych zadań. Zacznijmy od zadania pierwszego. Rozwiązaniem równania, tutaj mamy to równanie, nie jest liczba. Przypiszmy sobie to równanie x kwadrat odjąć 2x odjąć 3 razy x kwadrat odjąć 9 i to dzielimy przez x minus 1, to musi być równe 0. Jak znaleźć liczbę, która nie jest rozwiązaniem tego równania, bez rozwiązywania po pierwsze tego równania i bez podstawiania tych liczb do tego równania, żeby sprawdzić, która z nich nie pasuje? Zacznijmy od wyznaczenia dziedziny tutaj tego równania. Jeżeli spojrzymy na dziedzinę, to popatrzcie, mianownik musi być różny od zera, to powoduje, że x minus 1 musi być różny od zera i x jest liczbą różną od jedynki. To oznacza, że jedynka nie może być rozwiązaniem tego równania. I szukamy. Tutaj jedynka jest wśród tych liczb. Mamy już w ten sposób szybko i sprawnie wyliczone, rozwiązane zadanie. Wyznaczyliśmy dziedzinę, znaleźliśmy liczbę, która na pewno nie spełnia tego równania i zaznaczamy odpowiedź. Ale gdyby to była sytuacja troszeczkę inna, gdyby w odpowiedzi A była taka sama liczba minus trójka, w odpowiedzi B minus jedynka, ale zamiast jedynki wstawilibyśmy tutaj na przykład piątkę, odpowiedź D niech będzie taka sama. I polecenie będzie takie same. Rozwiązaniem równania nie jest liczba. To albo musimy teraz, zobaczcie, podstawiać każdą z tych liczb, bo jeżeli popatrzymy na dziedzinę, no to tutaj jedynka co prawda nie jest rozwiązaniem tego równania, ale jej tutaj nie ma wśród tych liczb. Dlatego albo podstawiamy wtedy każdą z tych liczb do tego równania i sprawdzamy, która z nich nie spełnia tego równania, albo robimy w taki sposób, że rozwiązujemy to równanie. I to będzie drugi sposób, może nie już konkretnie do tego zadania, ale do tej drugiej sytuacji, że trzeba rozwiązać to równanie. Możemy zapisać, że tu gwiazdeczka, że to jest tak jakby inny sposób do tej drugiej części. Żeby rozwiązać takiego typu równanie, dziedzinę zawsze wyznaczamy, my już mamy wyznaczoną i takie wyrażenie będzie równe 0, wtedy tylko wtedy, kiedy licznik będzie równy 0. Przepisujemy x kwadrat odjąć 2x odjąć 3, a tu mamy x kwadrat odjąć 9, to musi być równe 0. Taki iloczyn będzie równy 0, wtedy i tylko wtedy, kiedy ten czynnik będzie zerem lub ten czynnik będzie zerem. Zapisujemy x kwadrat odjąć 2x odjąć 3 jest równe 0 lub x kwadrat odjąć 9 jest równe 0. To równanie drugie bardzo łatwo się rozwiązuje. X kwadrat jest równe 9.
I tu mamy, że x jest równe 3 lub x jest równe minus 3. Nie zapominajmy o tym drugim rozwiązaniu. Żeby rozwiązać równanie kwadratowe, wyliczamy wyróżnik trójmianu kwadratowego, to znaczy deltę. Deltę liczymy, pamiętacie, że ze wzoru b kwadrat odjąć 4ac, to otrzymujemy minus 2 do kwadratu to jest 4, odjąć 4 razy 1 razy minus 3 to jest równe 16, bo 4 plus 12. Pierwiastek z delty to 4 i obliczamy teraz rozwiązania. X1 obliczamy ze wzoru minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, to znaczy 2 odjąć 4 przez 2 razy 1, ja już dwójkę wstawię, to jest liczba minus 1, ona też należy do dziedziny, zwróćcie uwagę, tak jak trójka minus trójka. I jeszcze minus b plus pierwiastek z delty przez 2 to jest 2 plus 4 przez 2 razy 1, bo nasza a jest równa jedynką, 6 podzielone na 2 to jest 3, ta liczba też należy. Zauważcie, jedynka należy do dziedziny, trójka też. Tutaj trójka to jest to samo rozwiązanie, czyli nie będziemy jego dublowali i tutaj minus trójka. Gdybyście zapomnieli na przykład o tym drugim rozwiązaniu, to moglibyście niechcący zaznaczyć minus trójkę. Tutaj te trzy liczby są rozwiązaniami tego równania. Jeżeli te odpowiedzi wyglądałyby tak, to wtedy zaznaczacie także, że ta piątka nie jest rozwiązaniem tego równania. Nasze zadanie to było dużo, dużo prostsze. Wystarczyło wyznaczyć dziedzinę, to znaczyło, że jedynka nie jest rozwiązaniem tego równania i ta liczba była wśród tych rozwiązań. Wtedy tylko zaznaczacie odpowiedź. Mam nadzieję, że teraz to zadanie jest już prostsze, czy w tej takiej banalnej, że tak powiem, postaci, czy tej troszeczkę bardziej skomplikowanej, kiedy od razu można powiedzieć, że nie znajdziemy rozwiązania, jeżeli popatrzymy tylko na dziedzinę. Przejdźmy teraz do zadania drugiego. Tutaj mamy liczba taka i jest równa. Przepiszmy sobie tę liczbę. Logarytm przy podstawie 3 z liczby 27 i to dzielimy przez logarytm przy podstawie 3 z liczby pierwiastek z 27. Jak rozwiążemy to zadanie? Jeżeli chcecie, możecie od razu obliczyć, ile to jest logarytm przy podstawie 3 z 27, bo to jest 3. Ja na razie tego nie będę obliczała i za chwilę wyjaśnię dlaczego. Chciałabym, żebyście zwrócili uwagę, że tutaj w mianowniku mamy logarytm przy podstawie 3 pierwiastka z 27, a pierwiastek z 27 to potęga, jaka można zapisać w postaci potęgi o wykładniku wymiernym, to jest to samo co 27 do potęgi 1 drugiej. I możemy tutaj teraz jeszcze skorzystać z takiej własności. Jeżeli mamy logarytm przy podstawie a z liczby b do potęgi n, to ten wykładnik możemy przenieść na początek logarytmu. To jest to samo co n razy logarytm przy podstawie a z liczby b. Wykorzystamy te dwie własności tutaj do mianownika. Licznik proponuję, żebyśmy przepisali. Jeżeli wolicie, jak najbardziej podstawcie liczbę 3. Tutaj wstawiamy tak, logarytm przy podstawie 3, 27 do 1 drugiej. Ta 1 druga wędruje na początek logarytmu. Logarytm przy podstawie 3 z 27 ja nadal przepisuję, a tutaj mamy 1 druga, logarytm przy podstawie 3 z liczby 27. Logarytmy nam się skracają. Otrzymamy 1 przez 1 drugą, a to jest równe 2, bo 1 podzielone przez 1 drugą to 1 razy odwrotność tej liczby, czyli 1 razy 2. Szukamy odpowiedzi. Mamy odpowiedź B. Można też było to zadanie zrobić w taki sposób, że tutaj zapisać trójkę, tutaj też kontynuować, że mamy trójeczkę, tutaj też będzie wtedy trójka, a tu będzie 1 druga razy 3 i te trójki nam się po prostu skrócą, zostanie nam to samo. Jeżeli jednak chcielibyście też zrobić w taki sposób, że na przykład tutaj do licznika podstawicie trójkę, to może być inny sposób, a tę liczbę tak jakby odrębnie chcielibyście obliczyć, to zapiszmy sobie. Tutaj za chwilę uzupełnimy ten mianownik, a przypisujemy teraz, no zobaczmy tę liczbę, logarytm przy podstawie 3 z liczby pierwiastek z 27 i zapiszemy, że to jest x. Wobec tego 3 do potęgi x jest równe pierwiastek z liczby 27. Można teraz to równanie rozwiązać w taki sposób, że zamiast 27 wstawiamy 3 do potęgi trzeciej i z definicji pierwiastka ta prawa strona to jest 3 do potęgi 3 drugie i nasz x jest równy 3 drugie. Wobec tego ta cała liczba, którą tutaj mamy podaną, to jest teraz 3 podzielone przez 3 drugie. To jest 3 razy 2 trzecie, trójki nam się skracają i wychodzi nam 2. Sposób wyboru, tak naprawdę rozwiązania tego zadania pozostawiam Tobie, to nie jest trudne zadanie. Wystarczy znać chociaż troszeczkę, tak jak tutaj, własności logarytmów, że tutaj zamiast pierwiastek z 27 możemy zapisać 27 do 1 drugiej i tą 1 drugą właśnie przenosimy na początek logarytmu, albo z definicji korzystamy i obliczamy tutaj wartość poszczególnych logarytmów. Tutaj to jest 3. Dlaczego? Bo 3 do potęgi trzeciej jest równe 27. Teraz mamy zadanie trzecie. Jedną z liczb spełniających nierówność jest. Tak naprawdę tej nierówności na podstawie nie rozwiązujemy, ale żeby sprawdzić, która z liczb jest rozwiązaniem tej nierówności, wystarczy każdą z tych liczb podstawić i sprawdzić, dla której to wyrażenie otrzymacie wtedy tę liczbę, którą tu otrzymacie po lewej stronie, będzie dodatnia. I zacznijmy od przepisania tej nierówności x minus 6 razy x minus 2 do kwadratu Razy x plus 4 razy x plus 10 i to ma być większe od zera. W odpowiedzi A mamy liczbę minus 5. Podstawmy w miejsce x tę liczbę. Lewą stronę przepisujemy. Zobaczmy, co otrzymamy. Minus 5 odjąć 6 razy minus 5 odjąć 2 do kwadratu razy następnie minus 5 dodać 4 i minus 5 dodać 10. Musimy ustalić wartość tej liczby, tego całego po prostu wyliczyć to, ale czy warto wyliczyć tak dokładnie? Otóż nie, my oszacujemy. Zobaczcie, tutaj mamy liczbę ujemną, tutaj mamy liczbę dodatnią, bo jest kwadrat, dlatego że tutaj, zobaczcie, mamy minus 5 minus 2, to jest minus 7 do kwadratu, to jest liczba 49, tutaj mamy minus 11, tutaj mamy liczbę minus 1, to znaczy jest to liczba ujemna, tutaj mamy liczbę dodatnią, bo wynik do tego dodawania to 5. Liczba ujemna razy dodatnia, razy ujemna razy dodatnia, to jest dodatnia. Tutaj wynik jest dodatni i możemy już zaznaczyć, że to jest odpowiedź A. Znaleźliśmy rozwiązanie, wtedy poszczególnych pozostałych wyników tu wcale nie trzeba. Jeżeli jesteś na rozszerzeniu i na przykład nie chce Ci się podstawiać tych liczb, bo czasami oczywiście ta minus piątka nie musi być podana jak to tu fajnie, że to była pierwsza odpowiedź. Mogła być zapisana na końcu i wtedy musielibyśmy przebrnąć przez wszystkie te rozwiązania. Jeżeli teraz przedstawię też sposób dla osób, które mają matematykę na poziomie rozszerzonym. Można tak naprawdę bardzo szybko naszkicować tutaj wężyk, można przybliżony wykres tej funkcji. My to nazywamy tak zwanym wężykiem, czyli rysujemy oś liczbową, zaznaczamy wszystkie liczby, dla których to wyrażenie po lewej stronie się zeruje, czyli szukamy tak naprawdę pierwiastków tej funkcji wielomianowej z lewej strony. Zauważamy, że tu mamy szóstkę, dwójkę, dwójka jest dwukrotnym pierwiastkiem, minus czwórka i minus dziesiątka. Zaznaczmy je. Minus dziesiątka, następnie minus czwórka, dwójka, która jest dwukrotnym pierwiastkiem, to znaczy, że odbicie będzie, i szóstka. Wykres tej funkcji wielomianowej zaczynamy rysowanie od góry, bo tutaj jest dodatnia liczba, tutaj x kwadrat, jeżeli podniesiemy, to też jest dodatnia przy x kwadracie, przy x stoi dodatnia liczba i dodatnia. I zobaczcie, tak wygląda nasz wężyk. Tutaj mamy odbicie. I nas interesuje większe od zera, nas interesuje ten przedział oraz ten przedział. Tutaj można powiedzieć, zapisać sobie, że tutaj mamy te plusy, nas interesują większe od zera plusy. I teraz zobaczcie, gdzie są te liczby tutaj one usytuowane. Nas interesuje, możemy sobie tak wyraźnie zaznaczyć, że to jest nasze rozwiązanie oraz ten przedział jest naszym rozwiązaniem. Jeżeli popatrzymy, liczba minus 5 jest tutaj, ona jest, zgadza się, czyli to już jest nasze rozwiązanie. 0 jest tutaj, nie pasuje, nie należy. Następnie trójka jest tutaj i piątka jest tutaj. Jedynie minus piątka, czyli nasza liczba minus 5 należy do zbioru rozwiązań tej nierówności.
My na podstawie musimy tak naprawdę podstawić tę liczbę i sprawdzić, która z nich spełnia tę nierówność. Jeżeli jesteś na rozszerzeniu, rysujemy szybciutko wężyk i zaznaczamy tak naprawdę, sprawdzamy, która liczba pasuje do rozwiązania tej nierówności. Teraz mamy zadanie czwarte. Liczba dodatnia a jest zapisana w postaci ułamka zwykłego. Jeżeli licznik tego ułamka zmniejszymy o 50%, a jego mianownik zwiększymy o 50%, to otrzymamy liczbę b taką, że zapiszmy. Nasza liczba a po pierwsze jest dodatnia. Liczba ta jest zapisana w postaci ułamka zwykłego. Na przykład to może być x przez y. To jest taka propozycja, że liczbę a zapisujemy w taki sposób. I teraz licznik tutaj zmniejszamy o 50%. Jeżeli licznik zmniejszymy o 50%, to 50% x. Można zapisać, że to jest to samo co x odjąć 1 druga x, czyli 1 druga tutaj x. To jest nowy licznik teraz. Mianownik natomiast zwiększamy o 50%, to 50% z y. To jest y plus 1 druga y, czyli 3 drugie y. I zobaczmy. W ten sposób otrzymujemy liczbę b. Nasza liczba b to jest x odjąć 1 druga x przez y plus 1 druga y. To samo, co tu zapisaliśmy. I teraz zapisujemy 1 druga x przez 3 drugie y. Żeby to wyliczyć i bardziej uprościć, bo zobaczcie, w odpowiedziach mamy b uzależnione od a. Zapiszę to w postaci takiej. 1 druga podzielone przez 3 drugie razy x przez y. Zobaczcie, że to jest to samo. Wyliczymy wartość tej liczby, tego działania. To jest 1 druga razy 2 trzecie i jeszcze razy x przez y. Dwójki nam się skracają. Otrzymujemy 1 trzecią razy x przez y. Ale x przez y, jeżeli dokładnie się tu przyjrzycie, to była nasza liczba a. I tu wstawiamy 1 trzecia razy a. I znaleźliśmy rozwiązanie. Szukamy jeszcze tylko odpowiedzi. Tutaj jest to odpowiedź B. I teraz mamy zadanie piąte. Funkcja liniowa f jest określona wzorem. F od x równa się a plus 1, tutaj mamy razy x plus 11, gdzie a to pewna liczba rzeczywista, ma miejsce zerowe równe x równa się 3 czwarte, stąd wynika, że a. Musimy wyliczyć parametr a, wiedząc, że liczba 3 czwarte jest miejscem zerowym naszej funkcji. To powoduje, że dla argumentu 3 czwarte nasza funkcja przyjmuje wartość równą 0. Przepisujemy wzór funkcji f od x równa się a dodać 1 razy x i jeszcze plus 11. Podstawiamy teraz ten warunek, że dla argumentu 3 czwarte funkcja przyjmuje wartość równą 0, żeby wyliczyć parametr a. Zobaczmy, co otrzymamy. 0 równa się a dodać 1 Tutaj razy 3 czwarte i jeszcze plus 11. Jeżeli nie lubicie ułamków, pomnóżmy obie strony tego równania przez 4. Otrzymamy tu 0 równa się a plus 1 razy 3. Trójkę przeniosę na początek, bo mnożenie jest przemienne. I jeszcze dodać 44. W takim razie 0 jest równe 3a dodać 3 i plus 44 minus 3a będzie równe 47 i nasze a jest równe liczbie minus 47 trzecich. Szukamy odpowiedzi i zaznaczamy ją. Jest to odpowiedź C. Mam nadzieję, że teraz to zadanie już nie będzie w ogóle trudne dla Ciebie. W tym filmiku kończymy rozwiązywanie na tych 5 zadań. W następnym będzie porcja kolejnych 5 z tego arkusza maturalnego, zatem zapraszam Cię serdecznie.